Kobieta nigdy nie zadaje przypadkowych pytań. Witam. Ogólnie prawda jest taka, że kobiety nigdy nie pytają o rzeczy tak naprawdę nieistotne. Zazwyczaj na pierwszych spotkaniach często widać, kobiety walą prosto z mostu, zadają konkretne pytania i ktoś może powiedzieć, że kobiety nie są konkretne, no to mało tych kobiet poznałeś. Zazwyczaj widzisz na pierwszych spotkaniach kobiety walą konkretami. Takim konkretnym pytaniem może być, gdzie pracujesz? Widzisz, pyta się, gdzie pracujesz, jednym słowem sprawdza, czy masz hajs. Kolejna rzecz jest taka, mieszkasz sam czy z rodzicami? Widzisz, sprawdza znowu, czy może się do ciebie wprowadzić, czy radzisz sobie w życiu i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? Może otrzymałeś pytanie w stylu do wszystkich dziewczyn tak zagadujesz na ulicy? Albo do ilu dzisiaj dziewczyn oprócz mnie zagadałeś? Często takie pytanie możesz usłyszeć przy podejściu. Rozumiesz? To też jest konkretne pytanie. Dziewczyna sprawdza cię, rozumiesz? Ile gdzieś tam przerabiasz dziewczyn i tak dalej, i tak dalej. Zobacz często, że kobiety nie zadają pytań, które dla tej kobiety są nieistotne. Rozumiesz? Zazwyczaj widzisz, kobieta pytając ciebie o coś, buduje sobie pewien obraz w swojej głowie o twojej osobie. Może być tak, że dziewczyna zapyta cię nawet o twoją byłą dziewczynę. Rozumiesz? By sprawdzić, czy miałeś dziewczynę? Czy rozstaliście się z twojej winy? Z jej winy? Często kobieta, gdy pyta się, co się stało, na przykład dlaczego się rozstaliście, i ona sprawdza. Sprawdza, czy po prostu ją wykorzystałeś, sprawdza po prostu, czy pobawiłeś się nią i ją zostawiłeś i tak dalej, czy przykładowo ta dziewczyna cię zostawiła. Rozumiesz? To też jest bardzo ważne, bo buduje kobiecie obraz twojej osoby, czy ty zostawiasz te dziewczyny, czy one zostawiają ciebie. Jeśli ty powiesz, że ją zostawiłeś, no to najprawdopodobniej zapali w niej się takie światełko ostrzegawcze, że no to pewnie mnie też zostawi. Pobawi się, pobawi się i często w tym momencie dziewczyna może mieć jeszcze większe gdzieś tam opory.
Widzisz, dziewczyna może zadać ci pytanie o wiek. Rozumiesz? I na bazie twojego wieku może definiować, jak układało się przykładowo twoje życie po samym wieku, rozumiesz? Że dziewczyna nas zazwyczaj wrzucają w takie szufladki, że masz tyle lat, to już powinieneś mieć przykładowo szkołę skończoną, masz tyle lat, to już powinieneś mieszkać sam, masz tyle lat, to już powinieneś pracować, mieszkać sam, masz tyle lat, to już powinieneś mieć dziewczynę, masz tyle lat, to już powinieneś być po ślubie, tyle to jest dzieci i tak, rozumiesz? Kobiety często szufladkują. Nie tylko innych, ale też i siebie. Rozumiesz? Dziewczyna może cię zapytać, czy często gdzieś tam jeździsz. Sprawdza, bo jeśli tak, no to znaczy, że będziesz ją zabierał ze sobą, rozumiesz? Także każde pytanie kobiety ma jakiś wydźwięk w jej głowie. Często zobaczysz, że dziewczyny nie pytają o jakieś nieistotne rzeczy, które na przykład dla ciebie są istotne. Często dziewczyny na przykład nie pytają, czy masz jakąś zajawkę, czy coś, widzisz, bo to jest dla niej nieistotne. No po co to jej? No słuchaj, co trenujesz, no nie? No i wielu facetów lubi takie, jakby to powiedzieć, pytanie, bo wtedy może sobie poopowiadać, no nie? I tak dalej, i tak dalej, no nie? Ale zazwyczaj takie pytanie, no dla kobiety nie ma większego sensu, no bo co ją to interesuje? No spoko, fajnie, grasz sobie w kosza i tak dalej, ale czy są z tego jakieś pieniądze? To kobieta by bardziej w tym kierunku poszła, wiesz co chodzi, ale co, jesteś w jakiejś drużynie? No nie? O to chodzi. Więc widzisz, kobieta, jakby to powiedzieć, spotykając się z tobą, zazwyczaj, no, sprawdza cię pod względem takim reprodukcyjnym. Czy ty się po prostu nadajesz na po prostu na faceta do relacji, wiesz? O to chodzi. I możesz powiedzieć, że słuchaj, nie pracuję, praca jest dla słabych i tak dalej, albo wiesz co, mieszkam z babcią i tak dalej, albo wiesz co, zmieniam dziewczynę co tydzień i tak dalej. No i w tym momencie, okej, dziewczyna może się, wiesz, zaśmiać, pośmiać się i tak dalej, ale już najprawdopodobniej nie przyjdzie na kolejne spotkanie. Naprawdę. Czasem wystarczy, że źle odpowiesz na jedno ważne pytanie i już jest po spotkaniu. Oczywiście dziewczyna będzie udawała do końca, że wszystko jest okej i tak dalej, i tak dalej, jednak już nie przyjdzie na kolejne, wiesz? Naprawdę. Bo jakieś jedno pytanie po prostu zepsuło, rozumiesz? Zepsuło cały obraz twojej osoby.
Naprawdę. Dziewczyna przykładowo szuka kogoś, kto ma mieszkanie. Rozumiesz? No bo mieszka z matką, chciałaby się wyprowadzić, może ma czwórkę rodzeństwa i tak dalej, i po prostu już ma 19 lat i tak dalej. Do szkoły już nie idzie, bo jej się nie chce. Musi iść do pracy. Mieszkania wynajem drogie. Zazwyczaj no jakby wynajęła mieszkanie, to by nic jej na życie nie zostało i tak dalej. Więc ona po prostu sprawdza, rozumiesz? Sprawdza. Gdzie mieszkasz? Czy jesteś z tego miasta, czy jesteś z innego? Gdzie pracujesz? O to chodzi, bo ona już po prostu chciałaby się wbić do ciebie. Rozumiesz? Po prostu jej pytania są dla niej ważne. Ważne w taki sposób, że na bazie tych pytań ona się albo z tobą będzie dalej spotykała, albo nie. Jednym słowem, kobieta szuka korzyści dla siebie z relacji, z bycia z tobą. No tak to wygląda. Rozumiesz? Jeśli dziewczyna lubi wypić, zapalić i pyta się ciebie, kolejne pytanie, pijesz coś, palisz coś, jarasz coś? I ty mówisz, że nie, jestem sportowcem i tak dalej, prowadzę aktywny, zdrowy tryb życia, alkoholu nie tykam i tak dalej, nie palę ani nic jakichś tam gorszych rzeczy. No i ona już może skrzywić się, no bo wiesz, no bo teraz co, z kim będzie piła? A nawet jeśli będzie piła sama, no to kto jej za te driny będzie płacił, jak ty nie pijesz? O to chodzi. I często po takim właśnie pytaniu, no dziewczyna już też nie przyjdzie na kolejne. Bo gdybyś pił, to zobacz, przychodzi do ciebie, stawiasz po prostu alko, oczywiście ona przykładowo nie płaci i korzysta. Rozumiesz? No często właśnie jest tak, że laski też spotykają się z chłopakiem, no często nastolatki tak mają, które lubią imprezować, no to będą szukały gościa, który pije, pali i tak dalej. A za kilka lat taki gościu zostanie po prostu wyrzucony, bo już jej nie będzie potrzebny, już dla niej są inne priorytety. Często może ty byłeś taką osobą, która gdzieś tam dużo imprezowała za młodu i miałeś dziewczyny. I te same dziewczyny, czy ta sama dziewczyna, która była tobą oczarowana, nagle po pewnym czasie ciebie zostawia.
Bo jej się priorytety zmieniły. Ona już teraz nie chce pić. Po pewnym czasie wiele kobiet nudzi się już imprezowaniem, piciem. Rozumiesz? No bo ileż można? No cała podstawówka, całe liceum, studia, już później się nie chce tym kobietom. To po co jej imprezowy gościu? No właśnie, i to jest właśnie często, jakby to powiedzieć, no taka zależność, że kobieta zazwyczaj szuka faceta pod siebie. Czyli widzisz, taka na przykład dziewczyna, co chodzi do technikum, no to będzie szukała sobie faceta, chłopaka, z którym będzie mogła wyjść napić się, zapalić, rozumiesz? Nieważne gdzie. Ważne, że nawet w domu, rozumiesz, żeby miała ekipę po prostu do picia, palenia i tak dalej. Więc taki gościu, który może mieć nawet pieniądze, być ułożony, ale nie pije, dla niej nie będzie w ogóle, w tym momencie nie będzie dla niej zauważalny. Będzie odrzucała. Rozumiesz? Natomiast za kilka lat wszyscy ci, z którymi ona teraz się spotyka, tak zwanymi pijakami, w ogóle już na nich nie będzie zwracała uwagi. Naprawdę. Dlatego widzisz, w każdym, jakby to powiedzieć, pytaniu kobiety, no jest zawsze ukryta intencja. Widzisz, my w pewnym sensie jesteśmy prostsi i też za dużo nie wymagamy od tych kobiet. No naprawdę, zazwyczaj no, dla faceta wystarczy, że kobieta jest super ładna i w miarę, jakby to powiedzieć, kontaktuje, ma coś tam w głowie. Widzisz, dla kobiety często facet jest takim aparatem do lepszego życia. Zobaczcie, ile idzie kobiet na studia i jak szybko łączą się w pary. Zazwyczaj najwięcej imprezują kobiety, dziewczyny, które są z domów, gdzie rodzice płacą tej dziewczynie. Czyli matka wynajmuje stację, czy co tam i ona przykładowo nic ją nie interesuje, bo matka za wszystko płaci, jeszcze tysiaka jej co miesiąc wysyła, wszystko jest opłacone, więc ona będzie balowała, ona nie będzie myślała o jakichś związkach. Po co jest związek? Natomiast te dziewczyny, które muszą gdzieś tam przykładowo iść do pracy, jeszcze wynajmować i tak dalej, no to będzie szukała faceta, z którym razem zamieszka.
Nawet w kawalerce, bo opłaty będą niższe, bo on będzie połowę dawał, ona będzie połowę dawała, będzie czyściej. Czasem współlokatorzy tej dziewczyny mogą ją irytować, bo one imprezują, ona się nie może uczyć, albo ona imprezuje, a współlokatorki chcą się uczyć i tak dalej, i tak dalej. Może wszystko jest okej, wszyscy imprezują, albo wszyscy się uczą, ale ktoś jest brudasem, nie sprząta, nie myje i tak dalej. Rozumiesz? Dlatego kobieta zawsze woli sobie wziąć przykładowo faceta, którego ustawi pod siebie. Rozumiesz? No proste, no tak to wszystko działa. Naprawdę. Dlatego żadne pytanie tak naprawdę kobiety no nie jest bez powodu. Zazwyczaj no często są te same pytania, wiesz? Z kim mieszkasz, ile masz lat, gdzie pracujesz. Takie standardowe. Ile miałeś dziewczyn, czy miałeś dziewczynę? Gdzie mieszkasz? Czy w tym mieście, czy w tamtym i tak dalej. Widzisz, kobiety zazwyczaj, zobacz, no nie pytają się o twoją szkołę. No po co to jej? Co za różnica, jaką masz szkołę? Dla niej się liczy, jakby to powiedzieć, coś takiego, czy mieszkasz, gdzie mieszkasz, czy masz pieniądze, czy masz pracę. Widzisz, czyli kobieta jest taka zadaniowa. Czyli konkretne pytania, rozumiesz? To, że nawet przyjedziesz super autem, to i tak nie zwalnia cię z pewnych pytań, no bo możesz auto pożyczyć od, wiesz, od matki i tak dalej. Ile to jest bananowych takich dzieci, które idą na spotkanie, a auto jest matki i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? Więc ona patrzy na inne kryteria. Naprawdę. Dlatego widzisz, jeśli nie znasz odpowiedzi na pewne pytania, bo odpowiedzi są zależne od wieku dziewczyny. Na początku się robi taki krótki wywiad. Rozumiesz? By zapytać, czy przykładowo mieszka sama, czy z rodzicami, czy chodzi do szkoły i tak dalej. I ja dzięki temu już na przykład wiem, że no już nie chodzę, nie chodzi do szkoły, a idziesz na studia? Nie, nie idę. No to albo nie zdała matury, o czym ci zazwyczaj nie będzie chciała powiedzieć na wstępnym etapie, dopiero później, albo nie ma pieniędzy na studia, albo po prostu jest tak leniwa, że jej się tam nie chce iść. Rozumiesz? O to chodzi. Naprawdę. Także bazując na pewnych gdzieś tam dwóch, trzech zdaniach dziewczyny, można już pod nią ułożyć cały, jakby to powiedzieć, schemat odpowiedzi, który będzie działał. Niemniej jednak, no widzisz, Zazwyczaj ty sam powinieneś wiedzieć, czego chcesz, czego oczekujesz. Rozumiesz? No bo jeśli, mówię, zagadujesz sobie do takich lasek, co imprezują, no to zazwyczaj ona będzie szukała imprezowego gościa. I to będą jej top wybory. Naprawdę, no często tak jest, że dziewczyna sobie, która imprezuje, no bierze sobie gościa imprezowego, bo z nim zawsze ma gdzie iść i tak dalej, i tak dalej. Zazwyczaj widzisz, dziewczyny, które już są starsze, już urywają się kontakty imprezowe, bo już wiesz, praca i tak dalej. I dziewczyna już szuka sobie gościa, który najlepiej ma mieszkanie. Po co ona ma brać kredyt i spłacać przez 20 lat? Skoro lepiej wziąć sobie jakiegoś gościa, co już od razu będzie miał, rozumiesz? Naprawdę. Dlatego no mówię, żadne pytanie kobiety nigdy nie jest przypadkowe. Tyle.